Mówię, spróbuj sobie ten filtr Montreal. Naprawdę wszystko jest ładnie widoczne. Ludziki są gracze są tak widoczni. Ja grałem bez tego.
Mam Marka, sorry, wybacz, mam go. No zaraz spróbuję.
Marka masz? To za,
Ta, idzie cały czas prosto i mam tego dropa.
No, ja wcześniej grałem w ogóle bez filtrów.
A, już zebrane.
No. Dobra, to wracamy do auta. Czekam na plaży.
To znaczy, myślę, że zebrane, gościu pewnie nie wziął wszystkiego. No właśnie, nie zabrał. Patrzę, co tu jest. To on strzelał do kogoś. Słuchawki biorę. Kamizelkę wezmę tu na sprzedaż. RPK. I tu jest jeszcze AK 103, jakbyś chciał.
Wiem, ale nie wiem, gdzie ty jesteś.
Czekaj.
No.
Biegnie mi ktoś. To nie ty.
A biegnie od samochodu, czy od...
Do ciebie. Zabiłem go. Czy to ty byłeś?
No widzę, widzę. Ja też byłem w niego wcelowany.
Uważaj, bo może być drugi. RR-kę miał te 5000. A, to snajper możesz brać.
O, te 5000?
Tylko moment daj mi.
Czekaj. Wiem, wiem, spokojnie. Ja snajpę bardzo chętnie. Powiem ci, że w tym wipe mi się tak fajnie tymi snajpami gra. Naprawdę. Jeszcze jak będę miał zaraz odblokowane 6.1 amunicji, to już w ogóle będzie mistrz, nie? Po to tyle dolarów zbieram, nie? <laughs> Żeby kupować, wiesz, hurtowo, nie?
Kumam. To jest ten chyba chłop, wiesz? Tak obstawiam, że to jest ten chłop. Momencik. Bo dobry lód miał.
No to spoko, ja tutaj coveruję, spokojnie.
Dobra. Ja piję i możesz sobie brać resztę z niego, żebyś też coś miał. Możesz brać.
Mogę wrzucić pieniądze do jego kieszeni. Ja cię jeszcze przypilnuję.
Okej.
Od razu jak...
Do poketa będę mu wsadzał. Dam ci z 10 koła.
Spoko, spoko. No, spoko, spoko.
40 poziom. Już ma w pokecie.
To musiał być on, bez kitu.
Wiesz co, chyba tak, bo ma ten T5000 jest ten z rajdu już. Ten, przypuszczam, że znalazł jest pełny, nie? A nie chcesz zegarka? No ja nie wezmę.
Zobaczę. Najpierw sobie szybko zlutuję zaraz. Żeby nie robić młynu.
Dobra, mam.
Dobra. Masz hajs? Masz?
Tak, hajs wziąłem.
Dobra, to lecimy na auto, tylko jeszcze zobaczę ten.
No on zegarek ma, ja jeden wziąłem. W plecaku ma, nie?
A, ten duży zegar ty mówisz.
Mhm.
To już robię. Oj. Dobra. Let's go.
Na samochód był chłopaczek.
Tak. No to mamy całego dropa.
No, a to
Plecy, plecy, plecy!
no, to na pewno.
Na nas. Czekaj, uważaj. Słyszał cię chyba. Czekaj. Zabiłeś?
Nie, biegnie. Uważaj, Nate leci. On jest przed nami.
Ta, leczy się gdzieś. Przerzuciłeś. Chyba zabity. Drugi, leży. Wow, co to było? Uhuhu. Ale tu typa.
O.
Twój się na dół sturlał, a mój dostał heada. Tu gdzie ktoś jeszcze strzelił, czy to...
Nie.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. We'll never fade away. We'll never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. A metal soul of rage and fear.